Witam serdecznie w Wyzwaniach Widzów, jedynym takim programie, w którym nasi gracze mogą usiąść wygodnie w fotelu i obserwować moją grę na ich własnej trasie. Kto dziś będzie miał taką okazję, dowiemy się w przeciągu najbliższych 16 minut, a na razie poznajmy naszych śmiałków. Kuba 9000, Mnichu, Nowerti Hack, Dawid Pracki oraz MadGamer.pl 299. Standardowo zaczynamy od eliminacji i za chwilę pierwsza gra. A naszym pierwszym graczem jest Kuba 9000 i to od rozgrywki na twojej trasie zaczniemy dzisiejszy odcinek. Rekord na mapie to 14,97, o już dalej nie zdążyłem przeczytać, no trudno. Jak widzicie, no nie jestem mistrzem szybkiego czytania, także tu się nie udało. Ale zobaczymy, jak pójdzie nam na samej trasie Kuby 9000. Jak widzicie, trasa nie jest szczególnie długa. Swoją drogą jest to chyba najkrótsza trasa do tej pory w programie. Złoto jedynie 17 sekund. No i zobaczymy. Jeszcze parę sekund i będziemy na mecie. No i proszę bardzo. Dość prosta technicznie. 16:38 nasz czas. 3 medale już na koncie. No i teraz pytanie, ile udało ci się ustanowić, drogi Jakubie? Jeszcze nie zerkam w lewy górny róg, także jeszcze nie wiem. Tam pisało 14,97. Aż wiecie co? Nie chce mi się tam zerkać jeszcze, naprawdę nie chce mi się. Bo chyba jeszcze nie chcę wiedzieć, czy to rzeczywiście ten czas jest. Na razie jest przebitka 25 setnych i to jeszcze nie jest to. Myślę więc, że udało ci się zejść poniżej 16 sekund. Wciąż nie wiem, jaki jest twój czas. Także naprawdę udało ci się zejść poniżej 15 sekund na takiej trasie. No, byłbym pod bardzo dużym wrażeniem. A tymczasem kolejny rekord, proszę państwa, 28 setnych. Także trzeci przejazd rekordowy z rzędu. Czy będzie czwarty? No, będę w szoku.
Proszę uprzejmie, czwarty rekord jest 15,80 i nadal nie ma medalu autorskiego. No coś nieprawdopodobnego. Czwarty przejazd rekordowy. I w tej chwili zaczynamy już piąty przejazd. Nie, nie mówcie mi. Nie mówcie mi. Piąty rekord. 15,67 i... Nie ma, nadal. Okej, ja już się nie odzywam, ale wiedzieć trzeba jedno, że trzeba jeszcze przebić ten czas. Tak, a ja wciąż nie wiem, ile jeszcze setnych muszę przebić swojego duszka. Tak, bo sobie taką ekstrawaganzę znowu zrobiłem. No, tu już nie zdołałem wyprzedzić. Tak, wy już na pewno wiecie, ile zdołał ustanowić Jakub. Ja nadal nie wiem, czy to jest 14,97, czy to może czas nieco dłuższy. Zresztą jeśli to byłoby 14,97, no to ja byłbym naprawdę pod wrażeniem. Będzie rekord kolejny, 900, tym razem przebitki. Także brakuje no co najwyżej 61 setnych. Ale 61 setnych? No nie wiem, czy mi się to uda. No może jeszcze poniżej 15,50 zdołam przebić. Okej. 10 setnych. No to udało się poniżej 15,50. Zostało 51 setnych co najwyżej. Tak, bo nadal nie wiem, nie chcę zerkać. Mimo wszystko. Tam do pierwszej połowy było naprawdę dobrze, potem już no ciut gorzej pojechałem. Jedno jest pewne, że z każdym kolejnym rekordem jest coraz trudniej przebić swój czas. Ja już to powoli odczuwam, powiem wam. No już mam kłopoty z przebiciem swojego duszka. A co najgorsze, nie wiem nadal ile mi brakuje do autora.
Okej, udało się dołożyć 300 po dłuższym czasie. Niestety nadal nie ma medalu autorskiego. Ale powiem wam, że mam już ogromny problem z przebiciem duszka. Na pewno nie ustanowiłeś 15 sekund i 45 setnych, czyli zdołałeś pojechać znacznie szybciej. Ale ja już lepiej chyba nie dam rady pojechać. Także jeśli twój czas rzeczywiście wynosi 14,97, to no to chłopie jesteś mistrzem po prostu. A to już jest ogólnie twój piąty udział w programie, jeśli się nie mylę. I tylko na dwóch twoich trasach spośród pięciu udało mi się zdobyć 4 medale. No to już na pewno o czymś świadczy. Świadczy to o twoich niezaprzeczalnie wysokich umiejętnościach jazdy w tej grze. No ja, jak widzisz, już twojego wyniku raczej nie przebiję. Chociaż nie wiem, ile do ciebie brakuje, ale no nawet jeśli 1/100 brakuje, no to ja już choćby tej 1/100 nie umiem wydusić. Chyba że w tej próbie. Chyba że 15:33. No i limit prób w tym wyzwaniu niemalże się wyczerpał. To już jest ostatnie podejście. No nie wydaje mi się, żebym mógł coś jeszcze tu poprawić. No zobaczcie tylko, jakie ja muszę mieć umiejętności, żeby jeszcze szybciej tę trasę przejechać. Niestety. W rzeczywistości twój czas, Jakubie, wynosił 15:14, co nie ukrywam, zaskoczyło mnie, ponieważ szczerze powiedziawszy brałem pod uwagę tylko ten czas, który był już wyświetlany w intrze, czyli 14:97. Nie zmienia to jednak faktu, że nawet 15:14 jest dla mnie czasem, no, nie do ustanowienia. Szapopa. Natomiast przechodząc teraz do twojej trasy, to uważam ją za bardzo fajną. Podoba mi się jazda wysoko nad ziemią. Osobiście nie mam większych zastrzeżeń. Gratuluję obronionego medalu autora. Gramy drugie eliminacje.
Naszym kolejnym uczestnikiem jest Noverty Hack. Witam Cię w programie. To jest Twój debiut, także bardzo mi jest miło, że zdecydowałeś się wziąć udział w wyzwaniach widzów. Jedziemy. Intro bardzo króciutkie, ale intensywne. Tak się prezentował wstęp, a teraz już przystępujemy do oficjalnej jazdy. 31 sekund na złoty medal, 35 sekund na srebro i 44 sekundy na brąz. Jeśli uda nam się przebić któryś z tych czasów, to otrzymujemy medal, który jest przypisany do tego czasu. I oczywiście istnieje też czwarty medal, tak zwany medal zielony, i otrzymujemy go, jeśli uda nam się przebić lub wyrównać czas autora danej trasy, czyli w tym przypadku użytkownika Noverty Hack. Tak, oczywiście fajnie byłoby zdobyć wszystkie cztery medale od razu, choć założę się, że to nie będzie zbyt łatwe. Na razie 30 sekund i 87 setnych, także jest złoto od razu. Zobaczmy, ile zdołał ustanowić nasz gracz. No i proszę uprzejmie, 29,13, także brakuje sekunda 70, tak około. Czy jest to możliwe, czy nie? No ciężko powiedzieć. Na razie spróbujmy duszka przebić. W ogóle. No myślę, że to nie jest trasa zbyt idealnie przejechana. Ale tutaj, no... Chociaż będzie rekordzik, niewielki, ale jednak. 13 setnych przebitki. Jedziemy dalej. Powiem wam, że zaczyna się powtarzać sytuacja z poprzedniej trasy, czyli kilka rekordów z rzędu i później nagle zacięcie się. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Może zrobimy w ten sposób, chociaż... O, to nawet było dobre. Na razie jest 88 setnych. Bardzo przyzwoita przewaga. No, będzie kolejna przebitka. Tak jest. Pół sekundy prawie. Zbliżamy się do czasu autora. No to kolejna próba przed nami. Jeszcze sekunda i 12 setnych. Czyli dokładnie 112 setnych. Numer alarmowy akurat. Całkiem ciekawie się złożyło.
No proszę, 20 setnych. I kolejna przebitka. Kontynuujemy jazdę. 75 setnych, jeśli dobrze liczę. Tak jest. No ciekawe, jak ten przejazd się zakończy. 27 setnych jest. 48. Wow, czy to jest ten przejazd? Aj, jeszcze nie, jeszcze nie. Ale zwróćcie uwagę, że już bardzo niewiele zabrakło. To już tylko 12 setnych. No, wydawać by się mogło, że autor jest już w zasięgu ręki. Tylko jeszcze trzeba po ten medal sięgnąć. Uwaga, 33 setne. Moi drodzy, to już może być to. I 28. Troszeczkę się zmniejsza przewaga. 29, 16. To już tylko 3 setne. No już myślałem, że to będzie to, a jednak trzeba będzie jeszcze troszeczkę się napracować. Ale 3 setne, no to jest absolutnie do zrobienia. Na pewno końcówkę troszeczkę gorzej przejechałem niż początek. Uwaga, uwaga, moi drodzy. Jest, dobrze, mamy zwycięstwo. Dziękuję uprzejmie. Jedyne, do czego bym się na pewno przyczepił, to moment, w którym trzeba wznieść się w górę, ponieważ tutaj fizyka dość często nie sprzyja, co może akurat denerwować. Poza tym twoją trasę oceniam pozytywnie, trzymaj tak dalej. To już wszystko w tym odcinku, czas programu się skończył. Bardzo dziękuję zarówno za uwagę, dziękuję też uczestnikom, których trasę dziś przechodziłem. Z pozostałymi graczami spotykamy się już w następnym odcinku. Niechaj szczęście wam wtedy dopisze.
Jeżeli pragniesz wystąpić w programie, chciałbyś zobaczyć, jak poradzę sobie z twoją trasą lub chcesz udowodnić swoją kreatywność, zapraszam. Nie musisz wysyłać żadnych SMS-ów, wystarczy śledzić instrukcję, którą widzisz teraz na ekranie. Pamiętaj, by twoja trasa trwała nie dłużej niż 60 sekund. Pełny regulamin znajdziesz w opisie pod każdym odcinkiem programu. Do zobaczenia w wyzwaniach widzów.